Stal jest jednym z podstawowych materiałów konstrukcyjnych w budownictwie, ale jej zastosowanie jest znacznie szersze. Dzięki takim właściwościom jak wytrzymałość, elastyczność, plastyczność, przewodzenie ciepła, odporność na wysokie i niskie temperatury, stal stała się ważnym elementem wielu gałęzi przemysłu. Dziś to niezastąpiony materiał konstrukcji budowlanych. Ze stali powstają pokrycia dachowe i elewacje, karoserie samochodów i kadłuby statków, platformy wiertnicze, a nawet narzędzia chirurgiczne czy statki kosmiczne. Stal to stop żelaza z węglem otrzymywany w procesach stalowniczych. Im więcej węgla, tym twardsza stal. Surowiec do produkcji stali pozyskuje się z rudy żelaza lub ze złomu stalowego. Najwięcej żelaza wydobywa się w Chinach, Brazylii, Australii, Indiach oraz Stanach Zjednoczonych. Złom stalowy pozyskuje się zaś w procesie recyklingu. Stal to najczęściej recyklingowany materiał świata, ponieważ jest jedynym, który można właściwie nieskończenie odzyskiwać i przetwarzać bez najmniejszej utraty jakości. Odzysk metalu z obiektów stalowych wynosi minimum 80%. Z tych powodów stal jest materiałem przyjaznym środowisku. Wizytówką idei zrównoważonego rozwoju w budownictwie jest 115-metrowa wieża ArcelorMittal Orbit, która powstała z okazji letnich Igrzysk Olimpijskich 2012 w Londynie. Ten imponujący obiekt widowiskowy składa się z recyklingowanej stali aż w 60%. ArcelorMittal to największy producent stali na świecie, obecny w 60 krajach globu. W Polsce posiada 6 oddziałów i skupia aż 70% potencjału produkcyjnego polskiego hutnictwa. Do produkcji stalowych pokryć dachowych najczęściej wykorzystywana jest stal tłoczna i konstrukcyjna, w której zawartość węgla nie przekracza 0,22%. Taka stal jest idealna do budowy konstrukcji narażonych na działanie czynników atmosferycznych, np. mostów, masztów, wagonów kolejowych, ale i dachówek blaszanych blachprofil 2.